Pa, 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 ram, pam, pam. Pa, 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 ram, pam, pam. Gdzie jest ten statek? No gdzie? Czy długo będę jeszcze go szukała? Nareszcie! Jeśli chodzi o papugi, to jestem nie do zastąpienia. Mogę latać godzinami bez chwili wytchnienia. Wiem wszystko, więc każdy zrozumie, że niemądry hunter złapać mnie nie umie. O! Wreszcie cię znalazłam!
Cicho, nie wrzeszcz tak, bo nas usłyszą.
Potrzebujemy cię, tylko ty możesz nam pomóc. Podły, okrutny i zły Hunter znów zaczął porywać zwierzęta! Hunter ma swoich pomocników. Aby dotrzeć do niego, będziesz musiał najpierw zająć się nimi.
Nie widzisz, papugo, że i ja potrzebuję pomocy?
Hmm, niech pomyślę.
Hej, gdzie lecisz?
Aaaa! Udało się! Jestem wspaniała! Statek zaraz dopłynie. Aby iść do przodu, użyj przycisku w kierunku. Aby skoczyć, naciśnij przycisk akcji. Dukaty wskażą ci drogę. Do zobaczenia!
Ho!
Pomóż mi.
Pomocy!
Zaraz go zaatakuję. Co to dla mnie? Też mi osiłek. Wpuść mnie, ty opasły gamoniu!
Zjeżdżaj, papugo! Gdzie się? Ma kasę? Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
Kao, nareszcie! Hunter szykuje właśnie kolejny transport zwierząt! Musisz go powstrzymać! Jedyna szansa na ratunek to dostać się na statek i uwolnić biedne zwierzaki! Potrzebujesz trzech tysięcy dukatów, aby przekupić bosmana, który wpuści cię do portu! Idź najpierw porozmawiaj z Bobrem! Zabierze cię do swego lasu, gdzie na pewno znajdziesz dukaty! Możesz się rozglądać, naciskając przycisk rozglądania się.
Ho!